Donald Tusk nie będzie prezydentem. Szef Rady Europejskiej ogłosił, że rezygnuje ze startu w przyszłorocznych wyborach, bo jest obciążony bagażem niepopularnych decyzji. To otwiera opozycji drzwi do wystawienia przeciwko Andrzejowi Dudzie jednego wspólnego kandydata. Choć już wiadomo, że będzie to bardzo trudne. Grzegorz Łaguna.
W sejmowym biurze Platformy od rana cisza jak makiem zasiał. To nie był łatwy poranek dla polityków P O. Nastroje zaledwie jednym zdaniem popsuł im Donald Tusk.
Nie będę kandydował w zbliżających się wyborach prezydenckich.
Dziś mnożą się opinie, że powrót Donalda Tuska do polskiej polityki nigdy nie był możliwy.
Tak jakby, nie wiem, Robert Lewandowski po, po zakończeniu kariery europejskiej wróci, wrócił do, do, do Lecha Poznań.
Na sformułowanie szybkich, także personalnych wniosków dotyczących byłego premiera nie trzeba było długo czekać.
Jestem zadowolona, bo uważam, że on jako polityk nie do końca się sprawdza, jest chwiejny, nie ma silnej osobowości.
Ale analiza przyczyn decyzji szefa Rady Europejskiej wydaje się być trochę bardziej skomplikowana i zdaniem wielu sięga porażki z Lechem Kaczyńskim w wyborach z dwa tysiące piątego roku.
Była to trauma. Sposób wyjścia z tej przegranej wówczas i ośmiokrotne zwycięstwo w wyborach nad PiS-em pokazało, jakie ogromne zdolności polityczne i mobilizacyjne ma Donald Tusk. Tak.
Rzecz w tym, że tych zdolności szef Rady Europejskiej być może już do końca swojej kariery będzie używał poza granicami naszego kraju.
Wykorzystam każdą możliwość, aby nadal wzmacniać pozycję Polski w Europie i na świecie.
Już dwudziestego listopada były premier może zostać szefem Europejskiej Partii Ludowej, tym samym na stałe pozostawiając polską opozycję z pytaniem, co po Donaldzie Tusku.
Donald Tusk bardzo jasno mówi, że czas na nowych polityków, którzy do tej pory niezużyci byli trudnymi decyzjami.
Na giełdzie nazwisk dominują Małgorzata Kidawa-Błońska, Rafał Trzaskowski i Władysław Kosiniak-Kamysz. Scenariusze są dwa: pakt o nieagresji, walka wyborcza na wzór wyborów parlamentarnych lub prawybory na łonie całej opozycji.
Uważam, że czeka, tak, że czeka nas ostra i ciężka, trudna, pełna, że tak powiem, konieczność daleko idącego zaangażowania kampania prezydencka. Co do tego nie mam wątpliwości.
Jeden kandydat opozycji wydaje się mało prawdopodobny, ale taki scenariusz oznaczałby o wiele większy budżet na kampanię. A to może być kluczowe w starciu z prezydentem Andrzejem Dudą, który także dzięki rezygnacji Donalda Tuska ma ogromne szanse na reelekcję. Dla wydarzeń Grzegorz Łaguna, Polsat News.
A więcej politycznych komentarzy w gościu wydarzeń. Bogdan Rymanowski będzie rozmawiał z prezesem P S L u Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem.